Witam, z tej strony NUMIZMATYKA PRL. Dziś nagrywałem film, drugą część o poczecie królów i książąt polskich. Też informacja, odcinki będą wrzucane w piątek i sobotę o godzinie 20 lub 20.30. Bo wiecie, jak się długo wrzucają filmy. Raczej kto nagrywa, no to niech napisze, ile mu się mniej więcej wrzucają. Ale u mnie jest tak, że jak je wrzucam, to internet zaczyna, jakieś dziwne rzeczy się z nim zaczynają robić. No ale przejdźmy do odcinka. Pierwszą monetą jest już setka, bo inflacja wymusiła, żeby już były większe nominały. Przemysł II, lata jego panowania 1295, 1296, czyli bardzo krótko panował. Po pierwsze Przemysła II, rant monety ząbkowany, tył. Polska Rzeczpospolita Ludowa, orzeł stylizowany, ale to już ostatni mniej więcej raz, kiedy był stylizowany. Data 85 rok, 1985 rok, 100 zł, złote 100 zł, PRL, Polska Rzeczpospolita Ludowa. Kolejna moneta to moneta z Władysławem I Łokietkiem. Lata jego panowania 1320-1333. Popiersie Władysława Łokietka, Władysław I Łokietek, rant monety ząbkowany, Polska Rzeczpospolita Ludowa, Polska Rzeczpospolita Ludowa. Orzeł już ustalony dla godła PRL ustawą. 1986 rok, złote 100 złotych. I tyle z tą monetą. Orzeł bez korony, godło PRL. Kolejną monetą jest Kazimierz Wielki III, czyli zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną. Kazimierz Wielki III, data jego panowania 1333-1370. Popiersie Kazimierza Wielkiego, rant monety ząbkowany, Polska Rzeczpospolita Ludowa, 1987 rok, złote 100 złotych. No i orzeł PRL-u ustalony już tą ustawą, o której mówiłem przy poprzedniej monecie. Złote 100 złotych.
Na moneta to Jadwiga I Andegaweńska, lata jej panowania 1784, 1700, 1000, pomyliłem się, 1384, 1399. Popiersie Jadwigi, rant monety ząbkowany, Polska Rzeczpospolita Ludowa, Polska Rzeczpospolita Ludowa, orzeł ustalony dla tego, ten wzór ustalony dla godła PRL-u, 1988, złoty 100 zł, Polska Rzeczpospolita Ludowa, rant monety ząbkowany. Kolejna moneta to Władysław Jagiełło, lata jego panowania 1386-1434. Panował pół wieku praktycznie. 48 lat. Władysław Jagiełło. Rant ząbkowany i tu już inflacja bardzo wymusiła. No i musiał być już nominał o wiele większy. Musiało być to 500 zł. Polska Rzeczpospolita Ludowa. Złote 500 zł, 1989 rok. Orzeł bez korony, ustalony dla godła PRL-u, bez korony. Rant ząbkowany. Chciałbym pozdrowić Bartnoty i Zakapiera.pl. Dobrze. Ja się z wami żegnam. Pa.